Minecraft, ale nie mogę dotknąć koloru żółtego. Dobra, świat może nazwiemy yy, nie dobry ży u ły, żółty, niedobry żółty. Tak będzie ok. Dobra, niech się robi. A jak się światło ładuje, to możecie stawić w tym czasie subika i lajka. A nuta jest w produkcji, bo tylko nie zapomnijcie zasubskrybować z dzwoneczkiem. Dobra. Jakby co? O, dobra. Biały. Biały jest. To możemy ściąć drzewo. Poszukać jakiejś wioski. Dobra. Ciach, ciach, ciach. Okej. I jeszcze kilof. I teraz pójdziemy po jedzonko. Tylko żeby nie dotknąć tego żółtego koloru. Dobra. Dobra, pierwsze jedzonko. Dobra. Nie jestem. Dobra, jeszcze nie dotknąłem. I ciach. Okej. I ciach. A. <clears throat> Ale bym był teraz głupi, jakbym wszedł w lasu. No. Nie, przez przypadek da, dałem tutaj, no ten drewniany kilof. Tylko żeby nie... A, w sumie nie do... Dotknąłem! Nie!